Witam wszystkich, dzisiaj opowiem wam o pięć stworzeniach, o istnieniu których nie mieliście pewności. Jaszczurki Rogate, znane również jako ropuchy Rogate lub żaby Rogate, to grupa gadów zamieszkujących Amerykę Północną i Środkową. Są znane ze swojego charakterystycznego spłaszczonego ciała, kolczastego wyglądu i różnych rogowatych wypustek na głowach. Te występy to w rzeczywistości zmodyfikowane łuski, a nie prawdziwe rogi. Jaszczurki Rogate są przystosowane do suchego środowiska i mają specjalne cechy, które pomagają im przetrwać w takich warunkach. Ich ubarwienie i faktura często przypominają otaczającą glebę lub skały, zapewniając im skuteczny kamuflaż przed drapieżnikami. Zagrożone jaszczurki Rogate mogą nadymać swoje ciała, sprawiając wrażenie większych i zastraszających. Potrafią także strzelać krwią z oczu, co stanowi mechanizm obronny, który może przestraszyć drapieżniki i je odstraszyć. Jaszczurki Rogate żywią się głównie mrówkami i innymi małymi owadami. Mają specjalną dietę i są wyposażeni w unikalną metodę zjadania mrówek za pomocą rogatej głowy i specjalnych ustęp. Te jaszczurki są powszechnie spotykane w regionach suchych i półsuchych o rzadkiej roślinności i luźnych piaszczystych glebach. Często można je spotkać na pustyniach i zaroślach. Sęp brodaty to uroczy i charakterystyczny gatunek ptaka drapieżnego zamieszkujący różne górzyste regiony Europy, Azji i Afryki. Znany jest również pod kilkoma innymi nazwami, takimi jak lammergeier lub asefrycz. Brodaty mężczyzna wyróżnia się wyjątkowym wyglądem i zachowaniem. Jedną z najbardziej godnych uwagi cech sępa brodatego jest sposób żerowania. W przeciwieństwie do innych sępów, które żywią się głównie padliną, sęp brodaty żywi się głównie szpikiem. Zrzuca ofiarę z dużej wysokości na skalistą powierzchnię, powodując, że kości rozpadają się na mniejsze fragmenty. Następnie sęp przylatuje, aby zjeść odsłonięty szpik. Sęp brodaty to duży ptak o rozpiętości skrzydeł od dwóch do dwóch przecinek siedmiu metra. Ma wyraźny wygląd, ciemnobrązowe ciało, bladą głowę i opierzoną brodę z wydłużonymi piórami na gardle. Ta broda dała ptakowi nazwę. Upierzenie sępa brodatego może różnić się od prawie całkowicie białego u młodych ptaków do ciemniejszych odcieni w miarę dojrzewania. Sępy brodate żyją na dużych wysokościach, często na obszarach górskich i skalistych. Można je znaleźć w regionach Europy, takich jak Alpy i Pireneje. Preferują otwarte krajobrazy ze skalistym terenem, co jest zgodne z ich wyjątkowymi zachowaniami łowieckimi i żerującymi. Oprócz strategii żerowania polegającej na miażdżeniu kości, sępy brodate znane są ze swojej zdolności do latania. Są utalentowanymi szybowcami i mogą wznosić się godzinami bez machania skrzydłami. Ich zdolność do poruszania się po terenie górzystym i przy silnym wietrze jest niezwykła.
Nagie kretoszczury są jednymi z niewielu ssaków eusocjalnych, co oznacza, że wykazują strukturę społeczną podobną do mrówek, pszczół i termitów. Żyją w dużych podziemnych koloniach z jedną samicą rozrodczą, kilkoma samcami rozrodczymi i pracownikami nieprodukcyjnymi, którzy pomagają w różnych zadaniach kolonii. Nagie kretoszczury są odporne na raka i starzenie się. Mają unikalny mechanizm naprawy D N A, który przyczynia się do ich długowieczności i odporności na raka, jak sama nazwa wskazuje. Nagie kretoszczury mają bardzo mało włosów i wydają się prawie bezwłose. Ich skóra może mieć różowawy lub szarawy kolor. Mają duże, wystające przednie zęby, których używają do kopania i żerowania. Nagie kretoszczury są doskonale przystosowane do życia w podziemnych tunelach. Rzadko wychodzą na powierzchnię i większość życia spędzają w rozległych systemach nor. Nory te zapewniają schronienie przed drapieżnikami i zapewniają stabilne środowisko. Ich główna dieta składa się z podziemnych części roślin, takich jak bulwy i korzenie. Wiadomo również, że zjadają własne odchody, co pomaga wyodrębnić dodatkowe składniki odżywcze z pożywienia. Nagie kretoszczury znane są z niezwykle długiej długości życia w porównaniu z innymi gryzoniami podobnej wielkości. W niewoli mogą żyć około trzydzieści lat, czyli wyjątkowo długo jak na gryzonie. Nagie kretoszczury są zwierzętami zmiennocieplnymi, co oznacza, że polegają na zewnętrznych źródłach ciepła, aby regulować temperaturę ciała. Utrzymują stałą temperaturę w swoich norach, skupiając się razem i dzieląc się ciepłem ciała. Królowa jest jedyną samicą rozrodczą w kolonii i to ona jest odpowiedzialna za urodzenie większości potomstwa. Samce hodowlane rywalizują o możliwość kopulacji z królową. To gatunek małego kreta zamieszkujący Amerykę Północną, szczególnie na terenach podmokłych i podmokłych. Kret gwiaździsty ma kilka charakterystycznych cech i adaptacji, które czynią go wyjątkowym: nos w kształcie gwiazdy. Jedną z najbardziej uderzających cech kreta gwiaździstego jest jego nos, na którym znajdują się dwadzieścia dwa bezwłose, mięsiste maki ułożone we wzór gwiazdy. Te maki są bardzo wrażliwe i zawierają receptory dotykowe zwane narządami Eimera. Struktura gwiazdy służy zarówno do percepcji dotykowej, jak i do wykrywania wibracji w wodzie i glebie. Specjalny nos gwiaździstego pozwala mu wykrywać wibracje i lokalizować ofiarę pod wodą i pod ziemią. Potrafi identyfikować i zjadać małe bezkręgowce, takie jak owady, robaki i skorupiaki, w niewiarygodnie szybkim tempie. Starnozy są zwierzętami półwodnymi, co oznacza, że żyją w środowisku, w którym mogą zakopywać się w wilgotnej glebie w pobliżu źródeł wody. Występują na obszarach z bagnami i innymi wilgotnymi siedliskami, podobnie jak inne krety. Krety gwiaździste są utalentowanymi kopaczami. Używają swoich mocnych kończyn przednich i łap przypominających łopatki do wycinania skomplikowanych podziemnych tuneli do karmienia i zakładania gniazd. Mają stosunkowo krótką długość życia, na wolności zazwyczaj żyją od jednego do trzech lat, choć nie są tak dobrze zbadane jak inne gatunki.
Istnieją dowody na to, że mogą wykorzystywać formę echolokacji do poruszania się po ciemnych podziemnych tunelach i poszukiwania ofiary. Kret gwiaździsty znany jest z energicznego i szybkiego żerowania. Dzięki wyspecjalizowanym adaptacjom sensorycznym może chwytać i pożerać zdobycz w imponującym tempie. Chrząszcz Herkules to gatunek chrząszcza nosorożca, znany ze swoich imponujących rozmiarów, siły i charakterystycznych cech. Oto niektóre cechy chrząszcza Herkulesa. Chrząszcz Herkules jest jednym z największych chrząszczy na świecie. Samce mogą osiągać długość od trzech i ośmiu dziesiątych do siedemnastu centymetrów, w zależności od gatunku. Zwykle są większe niż samice. Samce chrząszczy Herkul znane są ze swoich imponujących rogów, które w zależności od gatunku mogą różnić się kształtem i rozmiarem. Rogi te znajdują się na przedpleczu, czyli w obszarze za głową. Rogi są wykorzystywane do różnych celów, w tym do walki z innymi samcami o terytorium i prawa do godów. Chrząszcz Herkules znany jest z niezwykłej siły w stosunku do swojej wielkości. Potrafi podnosić przedmioty wielokrotnie przekraczające swój ciężar. Siła ta wynika z jego mocnej budowy ciała i potężnych mięśni. Cykl życiowy chrząszcza Herkulesa obejmuje cztery etapy: jajo, larwa, poczwarka i postać dorosła. Szczególnie interesujące jest stadium larwalne. Larwy są duże, zwykle białe lub kremowe. Larwy niektórych gatunków cieszą się dużym zainteresowaniem wśród miłośników owadów jako egzotyczne zwierzęta domowe. Chrząszcz Herkules może występować w różnych kolorach i wzorach, w tym w odcieniach czerni, brązu, zieleni, a nawet odcieniach tęczy. Ich wygląd może się różnić w zależności od gatunku i wieku. Chrząszcze Herkul występują w tropikalnych i subtropikalnych regionach Ameryki Środkowej i Południowej. Zamieszkują lasy tropikalne. Ogólnie rzecz biorąc, chrząszcz Herkules to kultowy i intrygujący owad znany ze swoich imponujących rozmiarów, siły i charakterystycznych rogów. Przyciągnął uwagę miłośników owadów i kolekcjonerów ze względu na swoje unikalne cechy i zachowanie. Dziękuję za obejrzenie, subskrybuj kanał. Będzie jeszcze wiele ciekawszych rzeczy.